Szczęść Boże, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj, 20 dzień grudnia, piątek. Dzisiaj czytamy Ewangelię Łukasza, pierwszy rozdział, wersety od 26 do 38. Pierwszy rozdział tej Ewangelii Łukaszowej, wersety od 26 do 38. Posłuchajmy tejże Ewangelii. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Oto zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie, moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A to również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Moi drodzy, wczoraj słyszeliśmy o tym, jak anioł przychodzi do Zachariasza. Dzisiaj widzimy tą sytuację, kiedy anioł przychodzi do Maryi. Bardzo podobne zwiastowania. Już wczoraj gdzieś tam opisywałem tą różnicę między tym zwiastowaniem a związanym właśnie z Maryją. Ale taka myśl przyszła mi do głowy, że my lubimy różnego rodzaju plany robić. Czasem jest to plan treningowy, plan dietetyczny, plan finansowy, planujemy różne rzeczy, planujemy swoją przyszłość. I taka myśl przyszła mi, że faktycznie jakby Maryja wpisała się w ten plan Pana Boga, który miał na jej życie. Powiedziała: tak, ja się zgadzam, ja to przyjmuję, ja chcę, żebyś Ty był planistą mojego życia, żebyś Ty dał mi to, co jest ważne. Oczywiście, moi drodzy, Pan Bóg nie chce nas pozbawić działania i tego, że mamy planować, mamy być roztropni, mamy odpowiedzialnie podchodzić do życia. Tak, mamy to robić, to jest nasz obowiązek, ale z jednej strony warto pytać Pana Boga i to nieustannie, jaki jest plan Twój na moje życie? Co Ty chcesz, żebym ja uczynił w życiu? Jakim człowiekiem był? Co jest najważniejsze w życiu? To są pytania egzystencjalne, one pozwalają nam wejść w głąb i stanąć przed tymi pytaniami właśnie w obliczu perspektywy planu Boga. Co Ty planujesz jaki masz plan na moje życie? Fajnie, że planujemy, dużo rzeczy sobie gdzieś tam to nam ułatwia, ale pytajmy się, jaki jest plan Pana Boga. A celem tego planu, no wiemy o tym i tu myślę, że warto to też czasem przypomnieć, to jest zbawienie, to jest świętość. Tyle, moi drodzy, z takiego rozważania na dzisiaj. Zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi. To wszystko, co nas spotyka, wszystkich ludzi, których dzisiaj spotkamy na swojej drodze, naszych przyjaciół, tych, którym obiecaliśmy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was strzeże, błogosławi i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego, błogosławionego dnia wam życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Oczywiście jutro was nie może zabraknąć. Widzimy się jutro. Z Bogiem.